To się wydaje łatwym bossem. Gdzie ten smok? A, tam se leży. Dobra, od razu go walę w dziurę tam. <laughs> A bo on mnie od razu ładuje w dziurę. Ten jego cios szyją mnie ten. Nie mogę go wyczuć jeszcze. Ale jeszcze parę prób i będzie git. No kurde, no. O! Się udało. Dobra, dzięki, dzięki, że wpadłeś, dzięki za podpowiedzi. Jeszcze taki masz ataczek. Trafiło mi to. Oj, mi przyorał. Dam radę się uleczyć? Dałem, ale jakim kosztem? Ty takie coś robisz. Jak to trafia? Ty się niesz ogniem? Nie. A jednak kurwa. No kto by się spodziewał? W ogon go będę bił. Hehehehe. Jak będziesz kurwa latał bez ogona? Normalnie już latał bez ogona.
Uchigatana zagrożona? O nie! O kurwa, pazurem cię. Pokroję. Cholera. Muszę tą katankę wziąć na drugą broń. A, a nie ten scyzoryk. Nie! Dobra, teraz byle nic głupiego nie zrobić. Hop. O fuck! On jakimś kwasem chyba pluje. Chuj wie. Dobra, starczyło. <laughs> Ostatnie jeszcze jedno uderzenie miałem. Ja.